Witajcie farmerzy. Jednym z tematów na naszej konferencji Przez innowacyjność do sukcesu jest wiosenne kształtowanie struktury łanu pszenicy ozimej i o tym, jak to zrobić, będzie opowiadał pan profesor Witold Szczepaniak z Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu. Panie profesorze, o czym będzie pański wykład?
No powiem tak, jeśli mówimy o kształtowaniu łanu, tutaj struktury pszenicy ozimej, temat jest bardzo szeroki, a do dyspozycji, no jak zwykle na tego typu spotkaniach, tego czasu pewnie dziś będzie zbyt mało, ale postaram się tutaj przede wszystkim poruszyć temat wiosennego nawożenia azotem w roku obecnym. Szczególnie, że musimy zwrócić uwagę na to, że ten rok zupełnie, jeśli chodzi o warunki pogodowe, czy w okresie jesiennym, czy w okresie zimowym, jest różny niż to miało miejsce w ostatnich latach, stąd też trzeba zwrócić uwagę na to, że nawożenie tym składnikiem, czyli azotem, należy przeprowadzić zupełnie inaczej niż to miało miejsce w roku poprzednim.
W tym roku wydaje się, że zima będzie trwała w najlepsze do 1 marca. Czy to zmienia ogólne podejście co do zasilenia plantacji azotem?
No jak najbardziej, tym bardziej, że w roku poprzednim była taka sytuacja, że ze względu na warunki pogodowe prawo pozwoliło aplikować nawozy azotowe już 15 lutego.
I jak to zmienia?
W tym roku nic się na to nie zanosi i ten termin zostanie utrzymany z rozporządzenia, czyli 1 marca.
Tak jest.
Natomiast czy będziemy mogli wjechać 1 marca tutaj w pola i zastosować ten nawóz, tego nie wiemy, bo jeśli będzie okrywa śnieżna, no to nadal będziemy musieli poczekać, aż ta zima minie. Zgodnie tutaj z kodeksem dobrej praktyki nawozy można aplikować, jeśli nie ma tutaj zastoisk wodnych, nie ma okrywy śnieżnej i gleba nie jest głęboko zamarznięta. Stąd też no, wszystko będzie uzależnione z jednej strony od warunków pogodowych, a z drugiej też od uwarunkowań prawnych, przy czym rzeczywiście na dzień dzisiejszy wygląda na to, że przed 1 marca raczej zima się nie skończy.
Jakby pan zachęcił rolników w dosłownie kilku słowach do wzięcia udziału w konferencji?
Dobre pytanie. No przede wszystkim chciałbym zachęcić swoją osobę, bo też nie jestem anonimowy, jeśli chodzi o nawożenie, a mówiąc zupełnie poważnie, no chciałbym tutaj przede wszystkim Państwa zachęcić w ten sposób, żeby, proszę Państwa, przemyśleć tematy związane z nawożeniem i ja zdaję sobie sprawę, że każdy rolnik już na pewno nad tymi tematami myślał niejednokrotnie. Nie, przecież pierwszy raz Państwo nie prowadzicie tutaj łanu na wiosnę. Natomiast zawsze też warto wysłuchać, co mają tutaj do powiedzenia inni, co ja mam do powiedzenia. Chciałbym się z Państwem podzielić swoimi przemyśleniami. Tym bardziej, że tak jak zaznaczyłem, no warunki mamy zupełnie inne i to, co wypracowaliśmy na przykład rok temu, 2 czy 3 lata temu, niekoniecznie, proszę Państwa, będzie miało zastosowanie w tym roku. Dlaczego? No choćby dlatego, że wiele plantacji mamy słabiej rozkrzewionych, a w ostatnich latach raczej mieliśmy nadmiar rozkrzewień w okresie jesiennym, a te plantacje słabiej rozkrzewione no, będą wymagały tutaj specyficznego podejścia do nawożenia tym nadrzędnym składnikiem pokarmowym, który jest azot. A jakiego? Tego się Państwo dowiecie właśnie na tym spotkaniu, które będę miał przyjemność z Państwem prowadzić.
Myślę, że pan profesor zachęcił Was w wystarczający sposób, żebyście wzięli udział w konferencji. Wystarczy wejść tylko na stronę farmer.pl lub bezpługa.pl i tam się zarejestrować i czerpać z tego ogromu wiedzy, który tam będzie. Dziękuję i zapraszam.